Teraz zapraszam do wystąpienia ostatnią dzisiejszą prelegentkę, panią dr Izabelę Stąpor. Pani doktor jest pracownikiem naukowym w Instytucie Języka Polskiego Uniwersytetu Warszawskiego, w Zakładzie Historii Języka Polskiego i Dialektologii. W latach 2009-2013 pracowała na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Lizbońskiego w Portugalii, gdzie prowadziła zajęcia z nauki języka polskiego jako obcego oraz wprowadzenia do lingwistyki języków słowiańskich. Główne zainteresowania naukowe to historia języka polskiego, ewolucja języka polskiego w kraju i za granicą, kontakty polszczyzny z innymi językami dawniej i dziś. W ostatnich latach prowadzi badania nad językiem polonijnym w Brazylii, szczególnie w oparciu, szczególnie nad językiem czasopism. Dzisiaj wygłosi referat pod tytułem Zbiory specjalne inaczej o słowniku historycznym terminów gramatycznych online. Oddaję pani głos.
Dzień dobry. Chciałabym oczywiście na samym początku zapytać, czy widać moją prezentację i czy jest to widok roboczy, czy może już właściwy.
Widać i jest na pełen ekran, tak jak powinno być.
Dobrze.
Bardzo, bardzo proszę.
Ja dzisiaj zakończę nasze spotkanie również opowieścią o słowniku internetowym. Nie jest to korpus, nie jest to kompendium, ale myślę, że nawiązuje również do Państwa prac. Z całą pewnością nawiązuje do referatu pani profesor Anny Just, ponieważ tak jak pani już wcześniej powiedziała, jest to słownik, który zawiera terminy gramatyczne pojawiające się wcześniej już w projekcie Kompendium Dawne Gramatyki i Ortografie. Jak Państwo widzą, nasz słownik jest również słownikiem wykonywanym w ramach grantu Narodowego Programu Rozwoju Humanistyki. Prace nad słownikiem przewidziane są dopiero na 2023 rok, w związku z tym mamy jeszcze trochę czasu. Stąd też, jak Państwo mogą zauważyć, strona graficzna naszego słownika jeszcze nie jest gotowa. Jest to taki projekt, wersja wstępna. Mamy nadzieję, że ostatecznie będzie on wyglądał o wiele ładniej. Kierownikiem projektu jest pani profesor Wanda Decyk-Zięba, wspomniana już przy okazji kompendium, i to z jej inicjatywy, z jej pomysłu ten projekt powstał. Niestety dzisiaj pani profesor nie mogła być obecna, ponieważ jest na innej konferencji.
Projekt, sam pomysł zrodził się w Zakładzie Historii Języka Polskiego i Dialektologii Uniwersytetu Warszawskiego. Co chcieliśmy osiągnąć w naszym słowniku? Otóż chcieliśmy stworzyć unikatową bazę terminów gramatycznych, które zanotowane były w dawnych gramatykach języka polskiego, począwszy od wieku XV i Traktatu Ortografii Polskiej Jakuba Parkosza, aż po rok 1939. Jak się okazało, później uwzględniliśmy również słownik języka polskiego pod redakcją Witolda Doroszewskiego, ale to również ze względów historycznych, dlatego że słownik ten obejmuje teksty źródłowe dużo wcześniejsze niż druga połowa XX wieku. Jak już wcześniej powiedziałam, kierownikiem projektu i głównym redaktorem jest pani profesor Wanda Decyk-Zięba, ale pomaga jej Monika Kresa i ja, a ponadto, ponieważ słownik nasz będzie słownikiem wielojęzycznym, to w opracowaniu, w redakcji haseł łacińskich i greckich pomaga nam Magdalena Zawadzka, w języku niemieckim pani Anna Just, w języku francuskim Marcin Jakubczyk z Krakowa, w języku rosyjskim Natalia Rebo, w języku litewskim pani Agnieszka Rembiałkowska, a w języku angielskim Monika Opalińska. Opracowaniem informatycznym i stworzeniem siatki naszego słownika zajmuje się Michał Rudolf, który we wszystkim nam tutaj pomaga. Co zdecydowało o doborze podstawy źródłowej? Tak jak mówił pan Krzysztof Nowak, chcieliśmy zachować reprezentatywność. Oczywiście nie do końca to się udało, dlatego że te gramatyki były pisane wiele lat temu i nie możemy sobie, oczywiście my moglibyśmy sobie wyobrazić taki idealny korpus, bazę tekstową, którą chcielibyśmy, czyli teksty reprezentujące każdy region Polski w każdym wieku, pisane przez wybranych przez nas autorów, ale to niemożliwe. W związku z tym staraliśmy się dobrać tak źródła tekstowe, aby ten materiał, który uzyskamy, był reprezentatywny. Braliśmy pod uwagę czas i miejsce powstania tekstu, osobę samą, osobę autora, zasięg oddziaływania dzieła, oczywiście zakres używania polszczyzny, czy ta polszczyzna pojawiała się tylko w przykładach, czy są tam terminy polskie, czy są całe wyjaśnienia po polsku, na przykład terminów łacińskich. Braliśmy pod uwagę język opisu, nowatorstwo opisu oraz późniejsze sądy, opinie o dziele, w końcu dostępność dzieł. Czy te dzieła mogliśmy mieć lub pozyskać ze stron bibliotek cyfrowych, czy musieliśmy je jednak zamawiać. Tak również się zdarzało.
Źródła, to z jednej strony mamy gramatyki języka polskiego pisane w językach obcych. Mamy gramatyki pisane w języku łacińskim, niemieckim, francuskim, litewskim, angielskim. Nie będę się na nich tutaj skupiać, dlatego że chciałabym pokazać Państwu sam słownik, pokazać, jak on wygląda, jak wyglądają prace nad nim. Do źródeł jeszcze postaram się wrócić. Drugim typem źródeł, które wykorzystujemy, to gramatyki języków obcych pisane po polsku. Zatem nie tylko te gramatyki, które opisywały system języka polskiego, ale również gramatyki polskie opisujące inne języki, jak na przykład gramatyki języka włoskiego, łacińskiego, rosyjskiego, francuskiego, niemieckiego, greckiego, sanskrytu i litewskiego. W końcu trzecim źródłem, takim uzupełniającym, są dane ze słowników. Pierwotnie miały być to tylko główne słowniki, ale pojawiły się również słowniki wielojęzyczne, dwujęzyczne Murmeliusza, Memera, Mączyńskiego, Knapiusza, Troca, Lindego oraz słowniki języka polskiego wileński, warszawski i słownik języka polskiego właśnie pod redakcją Witolda Doroszewskiego. Artykuł hasłowy zawiera sam termin gramatyczny, jego pochodzenie, historię, formy synonimiczne, ale również formy nadrzędne i podrzędne, definicję współczesną, dział gramatyki, do której moglibyśmy dzisiaj zaliczyć dany termin gramatyczny, oczywiście egzemplifikację, zarówno definicji, jak i cytaty, w których po prostu pojawia się dany termin, bo nie wszystkie gramatyki, szczególnie te wczesne, podają definicję terminu. Oczywiście artykuł hasłowy zawiera też pewne uwagi oraz autora opracowania. Teraz chciałabym przejść na stronę gramatyki, w związku z tym przestanę udostępniać prezentację, a udostępnię już sam słownik. Mam nadzieję, że widzą Państwo teraz hasło alfabet.
Widzimy.
Staram się ją, tak, powinien być cały ekran. I teraz opowiem, jak wygląda dane hasło i jakie narzędzia będziemy mieć do dyspozycji, kiedy już zakończymy wszystkie prace. Jak Państwo widzą, jest to wersja robocza, ja jestem tutaj zalogowana. Gdybym się wylogowała, to tych danych byłoby po prostu na stronie mniej, w związku z tym dzisiaj wyjątkowo ukazuję stronę, wersję roboczą, dlatego też mamy tutaj różne symbole, które odsyłają nas do tej strony, na przykład kopiuj hasło. Mamy tutaj takie różne ułatwienia, które pomagają nam to hasło w różny sposób opracowywać. Jak powiedziałam, na samym początku mamy takie najważniejsze informacje. Przede wszystkim język hasła. Tu oczywiście nie mam żadnych wątpliwości, jest to alfabet, ale bardzo często zdarza się tak, że mamy wątpliwość, czy dany termin to jest już termin polski, czy jeszcze łaciński, czy już niemiecki, czy jeszcze łaciński. Dlatego też od tych 2-3 lat trwają dyskusje na temat niektórych haseł. Nadal nie wiemy jeszcze, jak je rozwiązać, ale wierzę, że w 2023 będzie to już rozwiązane. Później mamy podane pochodzenie, krótką informację o genezie danego terminu, w końcu dział współczesny, ale też działy lub też rozdziały, jeżeli niemożliwe jest określenie działu, do którego przynależy ten termin, poszczególnych gramatyk. Oczywiście niektóre informacje możemy ukryć, co ułatwi nam odbiór z tej strony. Poniżej definicji znajdują się cytaty. Cytaty wyekscerpowane z wszystkich dzieł. Nie powiedziałam tego wcześniej, ale za chwilę pokażę Państwu listę naszych tekstów źródłowych. Jest to ponad 140 pozycji, zatem tych cytatów ostatecznie będzie też dość dużo. W związku z tym zastosowaliśmy tutaj takie narzędzie, które pozwoli na pokazanie albo wszystkich haseł, albo tylko i wyłącznie definicji, czyli tylko tych cytatów, w których autorzy tekstów, gramatyk, słowników podają definicję danego terminu. To ułatwi przeszukiwanie tego materiału. Jak Państwo widzą, w każdym cytacie hasło, termin jest podkreślony na zielono. Staraliśmy się wybrać przede wszystkim takie cytaty, które byłyby po pierwsze definicjami, po drugie, które zawierałyby formę mianownika liczby pojedynczej, a jeżeli to jest niemożliwe, to mianownik liczby podwójnej. Jeżeli to również było niemożliwe, to po prostu jakiś cytat z danym terminem, aby poświadczyć, że dany termin na jakimś etapie rozwoju języka polskiego się pojawi. Dodatkowo na stronie mamy taki widok jak hierarchia, który pomoże nam spojrzeć na to hasło ze względu na powiązania terminu z innymi terminami występującymi w słowniku. Zatem pod alfabetem będą hasła podrzędne, do których również możemy przejść. Ja teraz nie będę tego robić, wrócę do hasła alfabet, aby pokazać Państwu jeszcze inne funkcje, które możemy wykorzystać.
Po prawej stronie będziemy mieć listę terminów powiązanych. Zatem wszystkie terminy równoważne, do których możemy w dowolny sposób przejść, ale również wrócić. Jak Państwo widzą, tych terminów, które w historii języka polskiego pojawiały się, jest dość sporo i są to zarówno polskie odpowiedniki, jak i też odpowiedniki w innych językach, na przykład w języku rosyjskim. Dobrze, wrócę jeszcze raz do alfabetu, dlatego że chciałabym Państwu pokazać jeszcze rozwinięcie tej listy. Prócz tych podstawowych, czyli równoważnych terminów, możemy też zobaczyć, że pojawiają nam się terminy podrzędne, czyli te, które wcześniej pokazywałam Państwu w hierarchii, ale również terminy, które są powiązane z tymże terminem alfabet. Jak Państwo widzą, nie wszystkie z tych terminów dzisiaj moglibyśmy określić terminem gramatycznym, ale w czasie ekscerpcji odkryliśmy, że jest bardzo dużo konstrukcji, które świadczą o ewolucji terminologii, polskiej terminologii gramatycznej i po prostu szkoda było nam ich wyrzucić. W związku z tym ten słownik nie został, może tak, nie rozwija się w stronę takiego tradycyjnego słownika tylko i wyłącznie terminów gramatycznych, ale jest zbiorem wszelkich określeń, które w historii języka polskiego i w historii innych języków pojawiały się na określenie zjawisk, procesów gramatycznych. Chciałabym teraz pokazać Państwu już nie tylko konkretną stronę, ale również wszystkie sposoby, filtrację, indeksację haseł. W pierwszej zakładce hasła będziemy mieć oczywiście spis wszystkich form, które pojawiają się w naszym słowniku, ale możemy również przeszukiwać słownik w dowolny sposób. Po pierwsze, możemy wybrać czas, czyli na przykład niech będzie to wiek XVI. Wtedy możemy dobrać kolejny filtr i to będzie na przykład język łaciński i niech to będzie dowolny dział, na przykład fonetyka. Wówczas zobaczymy tylko te strony, tylko te hasła, które interesują nas w danym przedziale lub też wykorzystując konkretne indeksy. Ponadto druga zakładka to dzieła. W tej zakładce możemy zobaczyć już wszystkie dzieła, które będą wyekscerpowane, ponieważ jeszcze nie wszystkie z nich mamy wpisane. Będziemy mogli je filtrować według autorów, według tytułów oraz według roku. Może ten układ jest najbardziej reprezentatywny właśnie. Jak Państwo widzą, z XV wieku mamy tylko jeden tekst, ale już XVI wiek jest reprezentowany przez dość liczną grupę. XVII wiek, jak Państwo mogą zauważyć, w XVI-XVII wieku te teksty to przede wszystkim teksty łacińskie, niemieckie, później również francuskie. W końcu pojawiają się również gramatyki polskie, ale staraliśmy się, aby te języki były reprezentowane mniej więcej w tej samej liczbie lub też przynajmniej liczby stron poszczególnych dzieł były porównywalne. Jeżeli zwrócimy uwagę na konkretne dzieło, to możemy zauważyć, że prócz spisu tychże dzieł możemy przede wszystkim poznać samego autora. Tak jak już wcześniej pani, moja przedmówczyni, profesor Anna Just, wspomniała o tym, że wiele autorów, wiele gramatyki dzieła zapomniane, w związku z tym chcemy przybliżyć Państwu również postać tychże autorów. I teraz nie wiem, czy uda mi się wrócić do <laughs> słownika. Dobrze, zobaczymy cytaty. Możemy przeskoczyć do cytatów, które zostały wyekscerpowane ze słownika Parkosza, a również możemy zauważyć, jaka to liczba, 173 cytaty. Możemy również, klikając na Jakuba Parkosza, wrócić do jegoż diagramu, a wracając przez dzieła, możemy zauważyć, że obok każdego z dzieł, prawie obok każdego z dzieł, znajduje się link, który odsyła nas do strony internetowej, z której pozyskaliśmy dzieło. Bardzo często są to biblioteki cyfrowe, ale bardzo często są to po prostu skany tekstów z bibliotek, zarówno z bibliotek cyfrowych. Chwileczkę, teraz chciałabym wrócić, ale nie wiem, czy będę <laughs> miała. W związku z tym zamknę pełen ekran i wrócę w ten sposób.
Bardzo często były to kopie dzieł, które do dzisiaj zachowały się tylko w jednym egzemplarzu. W związku z tym musieliśmy rzeczywiście pozyskiwać te digitalizacje z bibliotek z całego świata. I tutaj akurat moje doświadczenie, chociaż moje doświadczenie jest o wiele mniejsze niż pana Krzysztofa, natomiast ja miałam bardzo dobre kontakty z poszczególnymi bibliotekami, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Wszyscy bardzo chętnie przesyłali nam, oczywiście odpłatnie, te swoje kopie i digitalizację. W związku z tym tutaj mieliśmy bardzo sympatyczną współpracę. Później teksty poddawaliśmy obróbce OCR. Niestety w wypadku tekstów dawnych nie jest to takie łatwe. Myślę, że wszyscy Państwo o tym bardzo dobrze wiedzą, dlatego później bardzo często musieliśmy te teksty poprawiać albo po prostu przepisywać je ręcznie. Kolejna ikonka, która pojawia się również na stronie dzieł, to strona internetowa w gramatykach, która odsyła nas znów do strony gramatyk, o których wspominała pani profesor Anna Just, ale ponieważ są to projekty kierowane przez tę samą kierownik, w związku z tym uznaliśmy, że jest to uzasadnione. W końcu chciałabym Państwu również jeszcze pokazać jedno narzędzie i przyznam się szczerze, że nie kontroluję mego czasu, ale wydaje mi się, że zdążę. Klikając na samą ortografię, możemy zauważyć, że przechodzimy do strony, która zawiera najważniejsze informacje o tekście, zatem jest to połączenie właśnie ze stroną internetową, ze stroną w kompendium, krótkie uwagi, w końcu cytaty i również lista haseł. Aby pokazać Państwu kolejne narzędzie, chciałabym jednak wrócić do gramatyki Donata, dlatego że akurat wydań gramatyk Donata mamy kilka i jest tutaj narzędzie, które możemy, za pomocą którego badacz języka polskiego, ewolucji systemu języka polskiego lub też ewolucji terminów gramatycznych może porównać terminy gramatyczne, które pojawiają się na przykład w kolejnych wydaniach tejże gramatyki, ale też w większej liczbie dzieł. Zatem może porównać gramatykę łacińską z gramatyką polską napisaną po łacinie i porównać, czy terminy gramatyczne pojawiające się w poszczególnych gramatykach są paralelne. Tym sposobem możemy sprawdzić, którzy gramatycy polscy, niemieccy korzystali na przykład z innych gramatyk łacińskich. Możemy wybrać język dzieła i język haseł, który, nie język dzieła, ale właśnie język haseł, które nas interesują i możemy porównać te dzieła. W wyniku tego uzyskamy siatkę, w zasadzie wykres porównujący hasła, terminy występujące w każdej z nich. Widzimy, że niektóre są regularnie, pojawiają się we wszystkich gramatykach, inne pojawiają się tylko w niektórych wydaniach. Co uznaliśmy za zasadne, a co z całą pewnością przyda się historykom języka i badaczom terminologii, terminów gramatycznych, to możliwość pobrania tabelki. Jest to tabelka, która ukazuje się w formie końcowej w postaci tabelki Excel i która przedstawia nam właśnie ten podział. Tych gramatyk oczywiście, jak już powiedziałam, tych dzieł jest ponad 140, w związku z tym nie możemy uzyskać jednej ogromnej tabelki, natomiast możemy porównywać na przykład po 10 haseł i w końcu zebrać sobie całą historię i paralelność poszczególnych terminów, dlatego że jak Państwo zauważą, na przykład przy wypadku casus septimus, który pojawia się w jednym wydaniu, w drugim występuje już w formie casus ablativus lub casus ablativus, czyli inny termin jest jego odpowiednikiem w późniejszych gramatykach. I teraz chciałabym jeszcze wrócić do dzieł, aby pokazać Państwu jeszcze jedną możliwość, którą stworzył dla nas nasz informatyk, a mianowicie coś takiego jak hierarchia. Ja pokazywałam tę hierarchię przy jednym konkretnym dziele, natomiast tutaj możemy zobaczyć siatkę terminów i to, jak poszczególne terminy względem siebie się układały, które z nich były nadrzędne, które z nich były podrzędne, które z nich występują w danej gramatyce, a których brakuje w ostatecznej formie. Mamy nadzieję, że będziemy mogli porównać takie układy hierarchiczne haseł w poszczególnych językach. Zatem jak taka hierarchia łacińska odpowiada hierarchii polskiej, niemieckiej czy rosyjskiej. Mamy nadzieję, że będzie to bardzo przydatne, a również pomoże w wyjaśnieniu wielu zjawisk, które zachodziły w historii kształtowania się terminów gramatycznych i które dotychczas nie zostały jeszcze wyjaśnione. Dobrze, myślę, że jeszcze jedną rzecz chciałabym Państwu pokazać, a mianowicie cytaty. Na samym początku nie zamierzaliśmy robić wyszukiwarki cytatów, natomiast kiedy tego materiału przybywało i wydawało nam się, że zaczyna tworzyć się całkiem pokaźny zbiór, taki mikrokorpus tekstów, które zawierają terminy gramatyczne, stworzyliśmy właśnie taką bazę cytatów, które obecnie liczą ponad 54 tysiące notowań, pojedynczych cytatów i jak Państwo widzą, każdy z nich ma odesłanie do hasła, do autora. I jeszcze jedna ciekawa rzecz, o której wcześniej chyba nie powiedziałam. Niektóre cytaty, szczególnie z tych tekstów dawnych, mają zdjęcie, tak abyśmy mogli przyjrzeć się, jak oczywiście w wypadku Parkosza to jest oryginalny tekst, ale być może będziemy w ostatecznej formie również tak te dzieła przedstawiać. Jeżeli chodzi o cytaty, to możemy je przeszukiwać w taki sposób, że oczywiście możemy wpisać alfabet i wówczas pojawią się nam 23 pozycje, termin gramatyczny to przydawać, przydać, ale alfabet, którego wyszukujemy, pojawi nam się podkreślony na żółto. W końcu ostatnia zakładka to oczywiście wykonawcy, historia, opis artykułu hasłowego, zasady opracowania, transkrypcji, bibliografia, finansowanie i kontakt do nas. Chwileczkę. Już wracam, mam nadzieję, że wracam do mojej prezentacji.
Podsumowując, chciałabym podkreślić, że chociaż prace nad naszym słownikiem również jeszcze nie są zakończone, to już teraz widzimy, że słownik ten po pierwsze pozwolił nam na zgromadzenie w jednym miejscu wielu niedostępnych, unikatowych, niedostępnych dzieł, gramatyk, słowników, które zbieramy w jednym miejscu i ułatwiamy dostęp do nich odbiorcom polskim, ale nie tylko, dlatego że jak powiedziałam wcześniej, hasła występują w wielu językach obcych, nawet nie spodziewaliśmy się, że będziemy mieć hasła na przykład w sanskrycie. Dzięki narzędziom informatycznym, czyli wszystkim tym usługom, dzięki którym humaniści mogą na nowo odkrywać dzieła, które dotychczas były ukryte w magazynach, może być ta baza, te teksty w dowolny sposób przeszukiwana, ekscerpowana i przede wszystkim może ułatwić bardzo życie i pracę lingwistów. Po trzecie, różne sposoby zestawiania, hierarchizowania tych haseł pozwala na pokazywanie wzajemnych powiązań. Po pierwsze, między hasłami, ale również między językami, między dziełami. Możemy zobaczyć, który autor wzorował się na jakiej gramatyce wcześniejszej. I w końcu słownik internetowy, i tutaj myślę, że wszyscy Państwo się ze mną zgodzą, jest po prostu słownikiem dzisiaj najbardziej powszechnym. Każdy ma do niego dostęp, jest nieograniczony, a nawet po zakończeniu pracy nad nim kolejne dane, kolejne nowe informacje mogą być wprowadzane. I to wszystko również z mojej strony. Na koniec bibliografia, jeżeli tylko pojawią się jakieś pytania, o czym zapomniałam powiedzieć, to bardzo proszę. Dziękuję Państwu za uwagę.